And the days fly faster than ever before. But I'm just a giving up, keeping pace on life that I had before. But there's a party on the dance floor. We can work it out, we can work it out. There's a party on the dance floor. We can work.
Witam was już w drugim odcinku z Cywilizacji 5. I dzisiaj sobie wczytam naszą grę. Hamura Szab i pana Alonona. Pana Abonona w skrócie po arabsku i zobaczymy, jak tam imperium nasze się rozwija. No dopiero mam jedną... Aha, no tak, dobra, przypomniałem się, bo sam sobie później grałem w cywilizację i mi się przypomniało, że przecież mamy jedno miasto.
Здравствуй.
Dobra, zobaczmy, co tam. Miałem nadzieję, że wkrótce znowu cię zobaczę. Czy oni ma przyjazne stosunki? A, okej. Mamy przyjazne stosunki. Co by pomyślał? Następna tura, górnictwo, okej, co się tu... Aha, dobra, tu budujcie pastwisko, Sydon, Saj, Sydon. Są potężniejsi od nas, kurde, trzeba coś z tym zrobić. Podbijemy ich, tak. Aha, bo tu już nie możemy iść, to pójdziemy tam. Następna kolonia. Wyślę ich tu. Aha, okej, sorry, bo się zamyślałem. Czekajcie, tam nie, a tu zobaczmy. Tu będą, no, powoli chyba nie możemy, bo tam będzie Sydon. Odkryto pomysł. Tak, tam pójdziemy, zaatakujemy ich, zniszczymy. Tędy. Okej. Mega pokornie.
Pokornie odziedziczył ziemię, lecz nie prawa do jej zasobów
Paul Getty, no proszę. Paulu Getty, popisałeś się tym powiedzonkiem. Dobra, kupmy sobie jakieś pole. Zobaczmy. A to nie teraz. Chyba sobie jeszcze pieniędzy uzbieramy. Bo mam na razie 449. Aha, już górnictwo okryliśmy. No to zaraz zobaczmy, co jeszcze możemy. Sydney. Okej, sorry, bo mam jakieś teraz błędy i żeglugę i koło, o. Łucznictwo, okej. Tak, łucznictwo biorę, ponieważ jest szybciej, a łatwiej się będzie podbijało miasto.
Szkoda, że są tacy drodzy. Kurde, bym sobie już od razu kupił osadników, ale no dobra. Trzeba żyć. Z czegoś żyć. Harun Arashadi, wielki z Arabii. Będzie trzeba to zmienić. No, wielki z Arabii, jest wielki. To powinno pisać Alabanum. Za ile tam to drogo? 7, okej, biorę. Biorę. Wysyłam raczej. Dobra. Coś mnie martwi, że na razie jest tylko Rosja. No, czyli no, są naszymi przyjaciółmi, ale chciałbym jeszcze jakiś taki kraj odkryć, nie wiem. Czekajcie. Co by tu odkryć? Na przykład jakiś... <laughs> O wieku mowa, beka.
The people of the United States of America welcome you.
Naprawdę wielka beka, to zaszczyt móc cię spotkać. Szczerze wierzę, że nasze nagrody będą żyły obok siebie. Narody. Siebie w pokoju, okej. Handel, co ja ci mogę dać?
Proceed.
Dam ci 15 tych.
Very well.
Neutralny, no właśnie miasto. Zapisz grę. Będzie nasz pierwszy zapis, bo poznaliśmy już wreszcie jakiś naród. Jakby. Publiczna deklaracja Rosji od dziś chroni Alma-Atę, okej. Przedmiot tylko właściciel mam 0 na 30, kurde, możemy coś tu naprawić? Nie. Pole. Teraz niby to nagrodzą, a to co to jest? Tu nie pisze. Zaraz sprawdzimy, co tu pisze. Ale to nie, to odkryjemy wtedy, jak będzie kalendarz. Potrzebny zasoby parkingi. Kurde, coś może... Ale to w następnym. Już nie mamy forsy, szkoda. Ale okej, mamy granicę wokół Sydneyu, żeby wiedzieli, że my też tu mamy ziemię. Z nami się nie cackać, bo coś się czuję, że niedługo podbijemy ten Sydney.
Masz zaraz ze szlaków handlowych będzie trzeba coś z tym zrobić, założyć jakieś. Proszę czekać. Mekka powiększyła się, ale to tylko miasto właśnie. W cywilizacji 4 było fajnie na tyle, że jak miasto się powiększało, to i granice. O, ruiny, dobra, to tych chłopów tu wyślą roboli jednych. Ja wiem, że do zwiedzania terenów są zwiadowcy, a ja wolę wojowników, bo oni są silniejsi w walce. Na przykład teraz mogę sobie najechać na obóz barbarzyńców. Bo zwiadowcy by mogli zginąć, oni mogą w piątce walczyć, ale nie za dobrze. I którym odkryje taki obóz i co, wojownicy by szli 10 dni, a tak to od razu i tak. Okej, tu ich jest. Ale proszę czekać. Bitwa pod dwoma wzgórzami. No, to obozu już nie ma. Może posłupmy jeszcze solą, o jak Rzymianie.
W promieniu strzały znajdują się orle pióra.
Naprawdę.
Często dajemy wrogom narzędzia prowadzące do naszego zniszczenia.
Ezop. Gratuluję, Ezop. Te przysłowia ten, piszą nieźli ludzie. Ezop. Okej. Pismo. No właśnie. Dobra, najpierw koło, a później pismo chyba zrobimy jako taką kolejkę. Bo chciałbym otwarte granice wreszcie zrobić. O, może księcia zobaczmy, co ten da. Dyscyplina plus 10% do te. Siły bojowej. A to tradycja wojskowa. Jednostki wojskowe zyskują 50% więcej doświadczenia w walce. To bierzemy to. A mogę komunizm? Mogę komunizm, o beka. Niniejsze działanie nie może... Aha, no to no, a to wiem. Weźmiemy wtedy komunizm, jak będzie można. Okej, a ci w ogóle są tam na tym pustkowiu, nie? Nazwijmy to miejsce krainą wzgórz. Piękna nazwa. A zobaczymy, co tam w Mekce. Uuu. Dobra. Lagi, ale pasi.
Rozpoczęto opracowanie osadników, opracowywanie, czy co oni ich tam stworzą. Za 40 tur, o mój Boże, za 40 dni będziemy mieli new miasto, nazwiemy ją Alabanon City. Okej, zobaczmy. 37 tur, jest, szybko, szybko. W ogóle ja chciałbym znaleźć tą Amerykę, no nie wiem, gdzie oni są, to takie trochę straszliwe. Bo w końcu widzimy, że oni no nie są zbyt mili dla nas i to mogą być obawy małe. Małe, co ja gadam, to mogą być potworne obawy. Ale dobra. Następna tura. 2070 rok przed naszą erą. Je. Tura 88. Szósta. A, sorry. Ameryka i Rosja zostają przyjaciółmi. My też musimy poszukać przyjaciół.
Good day.
Chcą posiąść należące do siebie. O, chamy.
Proceed.
Ty handel. Co by wam tu dać? Miasta. Nie, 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 nie. Jeszcze tak, co twoje krew, to znaczy nic.
Здравствуй.
Witasz swoim może pomogę mi odpowiedzieć.
Продолжай.
Dobra. Ja szukam przyjaciół.
<laughs> Разумеется.
Nie, nie potępienie, co ty. <laughs> Nie, ona nie chce być mój przyjacielem.
I trust you are a friend to liberty.
My friend. Witaj w Stanach Zjednoczonych.
I'm listening.
W Stanach Zjednoczonych my jesteśmy dopiero...
Of course not.
To nawet nie jest starożytność, a to już się nad Stanami Zjednoczonymi. Beka. Dobra, ty. Ta, jesteśmy z tego, co już odkryłem. Ta, to jest Ameryka, bo pamiętam zawsze jak byłem w Stanach Zjednoczonych, mnie spawnowało, to właśnie pamiętam, że się budowałem na tym, o no, na tym takim tuneliku.
Aha, okej. Co tu jest? Beka. To, aha, bo ci chyba te ruiny nam dali tą mapę jakby, ale zapomnieli chyba o tym fragmencie. Tak teraz fajnie wygląda. Wielki. Jestem wielki, jestem wielki. <laughs> Odkryto kolejny barbarzyńców, jest. To co? A nic się nie proponuje. Co ci chodzi? Dobra, był taki jakby lag. Natrafić na Rio de Janeiro. Podarowali ci 15 sztuk złota, jeśli chcesz znowu porozmawiać z Rio. Nie, nie chcę. A teraz będę... A bo dobra, bo musimy jakoś przejść, to zaprzyjaźnijmy się z nim jakoś. Dam im forsę. Mamona. Mamona. Mamona, nie? Ja to przeważnie chyba dawało mi się tylko 150. Wracasz na terytorium Rio de Janeiro, to oczywiste. No, już myślałem, że nie dadzą mi przejść. Araby, no to ja jestem Arabem, kurde, nie wyszło mi. Murzyny, aha. Konie. Chyba tu się budujemy, a podbijemy Rio de Janeiro. Jo, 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 jest plan. Podbijam Rio de Janeiro. To będzie kolonia nasza. Ty, co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Informacja o badaniach, okej. No weźcie, oni już mają tych, a my dopiero koło odkrywamy. Jaki żal, jak ja komuś mam podbić? To jest sprawiedliwe, mamo. Budownictwo. <laughs> Ja też chcę.
Ale... Dobra, spojrzałem sobie na zegar, to już niedługo chyba będziemy kończyć ten długi odcinek. No nie, zbyt długi, nie wiem. Mówcie co chcecie. O nie, statek barbarzyńców. To też się założę, że barbarzyńcy mają statki, a ja nie, no. Ja jestem jakiś zacofańcem, jeszcze nie zaatakowani, nie no. Ja w to nie gram, nie, nie.
Mądrość i cnota są jak dwa koła wozu.
Przysłowie japońskie. Yukado Mata. Yukado Mato i koła woza. No, w ogóle oni chyba chcą mnie zaatakować. Ja ich nie lubię dziś. Nie, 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 ja się tak z nimi nie bawię, jestem podny. Żal. Na Katmandu. O kurde, natrafiłem na Katmandu. Uwierzycie w to? Spichlerz, pomnik, pałac, mam jakiś cud nawet, no proszę. Zero żywności, czyli tylko będą głodować. Okej, czyli niby jakieś dwie farmy mam. A to jeszcze się wybuduje jedną, a na razie nacisk na żywność. Życie obywatel. Tak, okej. Nie, na żywność, okej. Ja jeszcze później farmę jakąś wbudujemy, bo jak skończymy kopać tę drogę. Okej. O, chyba będą Helsinki z tego co widzę. Helsinki, czy to wy? O, jakieś cztery granice. To my tam dojdziemy, zobaczymy co to jest i ten. I no to już będzie na dziś koniec. Dziwne, nie pojawił się. Czy to, ale Ameryka chyba ma niebieskie granice. Czy w piątce to zmienili? Nie wiem, bo jeszcze nie grałem Ameryką. Jo, to Nowy Jork, okej. Okej, wszystko jasne. Okej. To zapisz grę. O.
2000. To jest nasza 108 tura, no proszę. A rok 2420 przed naszą erą. Nieźle. Okej, zapisz. Powrót do gry. Następna tura. A nie, czekajcie. Tutaj, czy podbijemy was? Oni mają owce! Podbijamy Nowy Jork. Nie ma. Podbijamy. Wiem, że Ameryka jest ze mną w złych stosunkach i oni z nimi też. Oni to są nasi wrogowie. Jesteście moim wrogiem.